Cześć, witajcie w kolejnym mega profesjonalnym omówieniu tygodni i daniu kilka porad. Jest już po 2 dniach, bo znaczy wrzuciłem niby wtedy, jak weszły misje, no ale było złe nagranie, tam jeszcze głupotę powiedziałem pewną. No co no, zaczynamy. A i kupiłem tą przepustkę za późno. Debilem. Już nie mogę głosować, ale dobrze. No, misja to, z której nie trzeba tłumaczyć. Wingman Nuke. Wygrać jeden mecz w 21 rund. Zakładamy, że remisujemy, trzeba 3 remisy zrobić, więc lepiej po prostu wygrać jeden mecz. Potem następna misja. Zrobić jakby po kilka killi bez zgonu. 3 spoko, 5 też jak się przykampi, 7 było trudno, bo ja robiłem tą misję na Ancient. Nie wiem, jak się to powinno wymawiać. O, na tej mapie, tutaj. Był deathmatch. Było ciężko, to są takie dziwne spoty. Na przykład może na Vertigo, na Koblu, nawet na kanale byłoby fajnie gdzieś pokampić. To na przykład na Ancient i chyba na Ballas też ciężko znaleźć jakąś kampę, żeby zabić 7 osób. Chyba że na przykład się jakimś mega dobrym snajperem, no to się po prostu wyklika z AWP. Tak. Więc ja polecam po prostu wziąć jakiegoś shotguna, nie wiem, na koblu z XM gdzieś pokampić i tyle. Guardian. Bronimy się na mapie ten Blackstone chyba się nazywa, ta Danger Zone'owa. Bronimy się w porcie, tam gdzie się zakładnika jednego oddaje. 20 killi z byle jakiego karabinu, czy nie wiem, Galila, M4 i tak dalej. To jest prosta akurat była misja, wydawało mi się, że będzie cięższa, jest bardzo łatwa. Tym bardziej, że to przecież z kałacha możemy strzelać. Chyba najlepszą bronią tam był kałach, którą udało mi się podnieść po bocie. Po prostu klik, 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 jest. I oczywiście ten, tutaj można znaleźć. Nie wiedziało, ale raczej każdy wie. I ostatnie. Miał misję. Zrobić 7 killi. Nie pamiętam alternatywnej opcji, ale ten, w pojedynczym meczu tam chyba było w 15 ogólnie, a ja zrobiłem w pojedynczym meczu. Na grupie Delta na casualu, czyli casual Delta tutaj, czyli Mirage, Inferno, Overpass, Nuke, Train, Cache. Z czyjejś broni, może to być broń teammate'a, przeciwnika, można się wytradować. Na przykład kupujesz M4A4, ktoś też kupuje, rzucasz mu M4A4, wtedy on też ci odrzuca, bo na przykład chce wymienić skina. No i ten, masz jego broń. A on ma twoją i możecie robić questa. 7 killi, bardzo prosta to była misja. Znaczy przynajmniej dla mnie, ja mam kałacha. Tak, a tam grałem głównie silvery, te casuale. Tego tak, a. No i co? No co tu więcej tłumaczyć? Jeszcze ta, oczywiście, jak polecam robić misję. Jeżeli nie chcecie grać Wingmana, nie gracie tych, to tak jak ja. Tą misję tutaj.
Na casualu. Uproszczonym, o. Oczywiście potem obrońcę i tutaj 5 killi zrobić. A jeżeli stwierdzicie, że nie umiecie zrobić 5 killi, to po prostu nuka zagrajcie 21 rund, wygracie albo jeden mecz, jak dobrze pójdzie. Tak. Na 3 w sumie to można zrobić i te dwie. Ale jednak 3 kile to 3 kile to 3 kile, to nawet Silver 1 zrobi. To jeszcze tutaj nad koniec chciałem powiedzieć. No niedługo mam drugi poziom. Znaczy niby pod koniec roku, ale ja zbytnio nie gram. CS-a. Teraz na operację wróciłem. Do zobaczenia, cześć.